Halo, halo, witam serdecznie. Dobry wieczór, Marcin Okuniewicz z tej strony. Dajcie znać, czy mnie słychać, czy jest ok, jakąś informację. Mamy godzinę dwudziestą, tak jak się umawialiśmy. Zaczynamy w takim razie webinar Fani w ogniu. Ja się nazywam Marcin Okuniewicz, jestem twórcą Asów Social Mediów i nazwałem ten webinar Fani w ogniu, ponieważ uważam, że masz ogień w sobie i możesz znaleźć ludzi, którzy staną się twoimi gorącymi zwolennikami i fanami i razem z nimi możesz zmienić całe swoje życie, jak również możesz zmienić życie tych osób. I pokażę Ci dzisiaj taki plan na zarabianie w internecie bez bloga, bez listy mailingowej, bez autorespondera i całej tej techniki, która jest zupełnie niepotrzebna. Jest to zupełnie inaczej niż mówią wszyscy guru marketingu internetowego. Na początek nie potrzebujesz tej całej techniki. I nie potrzebujesz oczywiście spamu i wręcz nie powinieneś go robić, czyli powinieneś robić inaczej niż robi większość ludzi, niż robią masy ludzi w internecie. To jest, to jest niepożądane. Internet to jest na pewno komunikacja, to jest na pewno szlak komunikacyjny, a według mnie i specjalistów, kto kontroluje szlaki komunikacyjne, ten bardzo dobrze zarabia. Właśnie o to chodzi, żeby kontrolować szlaki komunikacyjne. Widzisz na pewno często tego typu obrazki w, w internecie. Zastanawiasz się, jak ci wszyscy ludzie to robią. Dlatego chciałem ci powiedzieć, że wierzę, że to właśnie ty jesteś kolejną osobą, która osiągnie sukces w internecie. Że wreszcie ci się uda i będziesz mieć godne zarobki, wiele różnych pewnych źródeł dochodu i przestaniesz zamieniać czas na pieniądze. Bo to jest właśnie ten problem, który ludzie mają, że owszem, mają pieniądze, ale nie mają czasu. Albo mają pieniądze, albo nie mają zdrowia. Tak jak powiedział chyba Dalaj Lama, że ludzie najpierw pracują, żeby zarobić pieniądze, a potem wydają te pieniądze, żeby odzyskać zdrowie. Proszę Cię więc, zamknij teraz Facebook, Skype, Messenger, wszystkie inne rzeczy, które mogłyby Ci przeszkadzać i bądź ze mną przez te kilkadziesiąt minut, tutaj po prostu obecny na tym webinarze. Zostań ze mną do końca, bo mam dla Ciebie pewien bonus, niespodziankę na koniec. Nauczę Cię teraz, jak w prosty sposób zarabiać w internecie i zmienić swoje życie.
Jest taka ciekawostka, która mówi o tym, jak wiele osób chce w ogóle to, to zrobić. Jak wiele osób w ogóle chce zmienić swoje życie. Kto, kto w ogóle chce skorzystać z takiej możliwości? Przeprowadzano takie właśnie badania. Jak myślisz, jaki procent ludzi chce skorzystać z nowej ekonomii, gdzie nie trzeba robić więcej kompromisów właśnie między pieniędzmi, czasem i zdrowiem? Bo ta nowa ekonomia polega na tym, że celebrytami nie są już aktorzy, nie są piosenkarze, ale jest nowy rodzaj celebrytów. I to możesz być właśnie ty takim celebrytą, czyli osobą, która zostanie właśnie coachem, która zostanie trenerem, która zostanie profesjonalistą marketingu na przykład internetowego, niekoniecznie strasznie, strasznie sławnym, strasznie popularnym, ale która będzie właśnie miała te swoje życie na wyciągnięcie ręki i będzie mogła robić to, co chce, a nie, nie będzie zamieniać właśnie czasu na, na pieniądze. I ta ciekawostka pokazuje, że dziewięćdziesiąt cztery procent ludzi chce tego, zaledwie sześć procent ludzi tego nie chce. Ale okazuje się, że te sześć procent nie są ze sobą do końca szczerzy, sami siebie oszukują. I robią to z pewnego powodu, który i mnie również dotyczył. Pozwól więc, że opowiem Ci teraz krótko, bardzo krótko moją historię. Mając dziewiętnaście lat poznaję moją pierwszą firmę, która ma mi dać wolność finansową. Krótko po maturze myślę sobie, wow, świat jest u moich stóp, wszystko teraz osiągnę. Jeśli zacznę teraz, to w wieku dwudziestu pięciu lat będę milionerem, a jak będę miał trzydzieści lat, to nie będę musiał w ogóle pracować. Tak sobie myślałem, co nie? Czyli miałem wielkie plany, wielkie marzenia, ale niestety ceny są niedopasowane do rynku polskiego. Sponsorzy w ogóle nie wiedzą, jak promować ten biznes, w ogóle nie wiedzą, jak ten biznes się w ogóle robi. Nie ma komórek, nie ma internetu, brakuje klientów i współpracowników. To jest tak, że teraz ludzie wszystko, wszystko znają, wszystko wiedzą. Jest Avon, jest Oriflame, jest mnóstwo, mnóstwo innych firm i ludzie już się do tego zrazili. Wtedy jest taka sytuacja, że ludzie niczego nie znają, niczego nie ma i nikt też nie chce wchodzić. Jeszcze ludzie się nie zrazili, ale jeszcze są ludzie po prostu bardzo nieufni. Więc to, co ja robię, to prezentacje domowe w wynajętych salach, daję ogłoszenia nawet do gazet, jakieś ogłoszenia w sklepach, jakieś plakaty nawet robię. Uczę się bardzo dużo, wydaję jeszcze więcej, niestety prawie nic nie zarabiam i w końcu oczywiście rezygnuję. Następna jest firma z perfumami. Tutaj już wiem, że będzie na pewno trochę lepiej. Ceny są zdecydowanie lepsze, jest, jest bardziej dostosowany asortyment do polskiego rynku. Docieram do ludzi, robię sobie listę, mam dużo odbiorców, robię oczywiście prezentację, tylko że jako wzór jest stawiany pewien taki niesamowicie przystojny facet.
Ktoś taki jak właśnie tutaj na tym obrazku. I wszyscy się nim zachwycają. On robi karierę, jeździ Mercedesem, dziewczyny komentują, no taki przystojniak to nic dziwnego, że odniósł sukces. I ten człowiek jest w każdym, w każdym materiale firmowym, w każdym katalogu, na wszystkich ulotkach i tak dalej, i tak dalej. On jest po prostu wszędzie i wszyscy to komentują. Ja to biorę podświadomie do siebie. Odbieram jako ocenianie mnie i stwierdzam, że ja się do tego po prostu nie nadaję. Po pewnym czasie oczywiście też z tego rezygnuję. Czyli była ta niska, niska wiara w siebie. I wtedy przekonać mnie do kolejnej firmy jest już bardzo, bardzo trudno. Ja po prostu tego nie chcę już więcej robić. Znasz to? Pewnie, pewnie masz podobnie. I dopiero moja siostra przekonuje mnie do kolejnego biznesu, tym razem do biznesu wellness. Ja wiem, że to jest bardzo ważna sprawa w tamtych czasach już. Paul Zane Pilzer przepowiada, że to będzie po prostu wielki boom, ja o tym bardzo dobrze wiem. No ale wiem, że będzie trudno, ale mimo wszystko wchodzę w ten biznes. I tam już jest, tam już jest super, sponsorzy są bardzo profesjonalni, oni sami odnoszą sukcesy, mamy spotkania, szkolenia, pełne wsparcie, meetingi różnego rodzaju, wyjazdy i tak dalej. Tylko że trzeba dużo kupować, efekty oczywiście nie przychodzą szybko, nie, nie przychodzą współmiernie do tych właśnie wydatków, które ponoszę. No i dodatkowo kończą mi się kontakty, zupełnie nie wiem, skąd brać nowych ludzi. W pewnym momencie jestem już poważnie zadłużony. Kupuję specjalne boostery, takie zestawy specjalne, które mają tak jakby dawać mi większe, większe bonusy, przyspieszać mój biznes, a powodują, że jeszcze szybciej bankrutuję po prostu. Kończę z mega długami, kontem u teściów, sprzedaję auto, żeby spłacić część kredytu, który brałem na produkty. I wszystkie moje działania i praca doprowadzają mnie do punktu zero, a nawet gorzej, do punktu na minusie. Wtedy dużo bym dał naprawdę, żeby być w punkcie zero, żeby wyjść na, na czysto tylko. No ale co, zastanawiam się dalej. Co jeszcze, czego się nie nauczyłem, co jeszcze mogę zrobić, jak to mogę wszystko poprawić. I wszystkie moje ograniczenia, które do tego doprowadziły, czyli przekopuję się przez to wszystko. Zastanawiam się nad tym. I pierwsze to, jak pamiętasz, system, to plan. Bo jak nie planujesz sukcesu, to oczywiście planujesz porażkę. I do planu będę się tutaj teraz odnosił bardzo często. Druga rzecz to, jak pamiętasz, brak wiary w siebie, w swoje możliwości. W to, że ja, taki jaki jestem, zasługuję na osiągnięcie sukcesu. Kolejna bardzo ważna rzecz to brak prostego sposobu na klientów. Kluczowa sprawa. Jak ich zdobywać po prostu. Skoro nie potrafię zdobywać profesjonalnie kontaktów, tylko jako poszukuję nieprofesjonalnie, na przykład jako spamer, to jak mogę ludziom sprzedawać produkty lub pomysł na biznes? Oni do mnie nie przyjdą, bo stwierdzą, że oni sami będą musieli robić to samo.
I zwyczajnie nie wierzę, że mi się uda i jestem przekonany, że nie zarobię. Dlatego potrzebny jest plan. Prosty plan, jak zacząć. Mając plan, możesz zdobyć pierwszego klienta, potem kolejnego, potem dziesięciu klientów, potem stu klientów, potem tysiąc klientów. Ten, kto potrafi zdobyć jednego klienta zgodnie z planem, może zdobyć i tysiąc klientów. I część pierwsza planu opiera się na prostocie, tak jak w Apple. Steve Jobs, jak zaczął rozwijać swój biznes, to poszedł do ludzi wschodu i zapytał, na czym mam oprzeć biznes. I ludzie wschodu powiedzieli mu, na prostocie. W tym jest po prostu wielka siła i wielka potęga. I on to wykorzystał i ta jego firma rozrosła się do niesamowitych rozmiarów. Apple jest znany na całym świecie, prawda? Czyli nie możesz stosować wysokiej techniki, bo to cię tylko zniechęci, szczególnie na początku. Pamiętam, że jak szukałem mojego planu, to interesowałem się każdą techniką internetową. Myślałem, że to jest właśnie odpowiedź, że muszę wszystko poznać. Założyłem stronę, bloga, wykupiłem serwis, strony przechwytujące plus autoresponder plus inne potrzebne rzeczy, tak jak mi się wtedy wydawało, i tym wszystkim się zajmowałem. Założenie tego, prowadzenie i stworzenie systemu zajmuje miesiące i kosztuje krocie. Czy to jest proste? Na pewno jest to bardzo skomplikowane, na pewno to trwa, złożenie tego wszystkiego razem w jedną całość. Więc jak ktoś, kto zaczyna, a ma jeszcze na głowie firmę, z którą chce współpracować, może sobie z tym poradzić. Tylko poprzez wiele prób, wiele wydatków, a i tak nie ma gwarancji, że będą z tego jakieś rezultaty. I często jest tak, że dopłaca się do samych narzędzi. Powstają nawet firmy, które oferują po prostu same narzędzia i to jest ich pomysł na biznes, no bo oni oczywiście sprzedają narzędzia za abonament. Postępując zgodnie z tym planem, który Ci przedstawię, udało mi się już w pierwszym miesiącu zarejestrować jedenaście osób do mojego biznesu, w ogóle bez techniki. Bo jak pamiętasz, nie można czekać miesiącami czy latami na efekty, bo wtedy wpa- wpada się po prostu w kłopoty, czyli można mieć długi, bo cały czas się wydaje pieniądze. Dlatego potrzebujesz efektów szybko, najlepiej już w pierwszym miesiącu, od razu, żeby to było chociaż, nie wiem, sto złotych na czysto, czterysta złotych na czysto, ale potrzebujesz tych efektów bardzo szybko. Potem to będzie się po prostu szybko zwiększać, ale musisz szybko wystartować. Podobnie jak ludzie, których tego nauczyłem i którzy wiedzą, jak używać na początek prostych rzeczy i te osoby zarabiają razem ze mną pieniądze. Więc powiem Ci teraz, co masz zrobić, żeby wystartować prosto i skutecznie. Musisz założyć swoją społeczność. Po prostu, bo dzięki temu połączysz się z ludźmi, poznasz ich lepiej, a oni poznają Ciebie. Stajesz się autorytetem, stajesz się ekspertem, ludzie wiedzą, że mogą się do Ciebie po prostu zwrócić, że oferujesz im coś, a nie tylko swój kolejny biznes, że patrzysz na to, jaka jest ich wizja, co, ch- co chcą osiągnąć i chcesz im pomóc, a nie tylko chcesz zajrzeć im do portfela.
Celem takiej społeczności nie jest od razu sprzedawanie, ale celem jest właśnie nawiązanie relacji zgodnie z tymi prostymi krokami. W ten sposób biznes robiło się kiedyś, dzisiaj też się w ten sposób robi, tylko ludzie zachwycili się wysoką techniką i właśnie za namową różnego rodzaju guru myślą, że wszystko trzeba zautomatyzować, że nie trzeba osobistego kontaktu. Ja ci mówię, że owszem, potrzebny jest osobisty kontakt i relacje jak najbardziej w biznesie, szczególnie w social mediach, bo automatycznie to tylko za-, zaczynasz robić wszystko zgodnie z techniką i wiesz, wiesz, czym to się kończy. Trzeba ustawić bloga, strony, strony przechwytujące różne, trzeba zrobić jeden lejek, drugi lejek, trzeci i tak dalej, kolejki mailingowe, przyciąganie ruchu. To jest oczywiście bardzo wygodne i to jest bardzo dobre, ale na późniejszym etapie nie potrzebujesz tego absolutnie na początku. Potem tak, możesz to sobie dodać, to jest bardzo pomocne, ale gdy już masz efekty, możesz czymś się pochwalić, więc jesteś wiarygodny i wtedy możesz sobie dodawać kolejne rzeczy, które mają być dla ciebie ułatwieniem, a nie utrudnieniem. I to są wszystko tematy, ustawienie tego to są tematy na oddzielne prace magisterskie. Ludzie na ten temat piszą, więc w jaki sposób ty masz to opanować w wolnym czasie, pracując po godzinach, mając jeszcze szereg różnych obowiązków i ograniczone środki finansowe, bo te wszystkie rzeczy po prostu kosztują, za to wszystko trzeba miesiąc w miesiąc płacić. I tak jak mówię, powstają specjalne biznesy, które zarabiają na sprzedawaniu narzędzi. I znam ludzi, którzy się tym właśnie zajmują, albo na przykład blogują od wielu lat i w ogóle na tym nie zarabiają. Ludzie się temu przyglądają i mówią, jak ja mam zarobić, jak ktoś, jak ktoś na tym nie, zara- nie zarabia. Więc zniechęcają się po pewnym czasie albo traktują to jako pro publico bono. Czyli piszą, bo twierdzą, że lubią pisać i dlatego piszą, dlatego nagrywają i tak dalej, nic z tego nie mając, ale prawda jest inna, oni po prostu nie wiedzą, jak wybrnąć z tej całej techniki. A ja zacząłem zupełnie od zera, bez ruchu, bez bloga, bez techniki i od razu w pierwszym miesiącu zacząłem zarabiać. Moi ludzie również zarabiają pieniądze bardzo szybko, bo mają system krok po kroku, jak to robić, zgodnie ze wskazówkami, zakładając najpierw społeczność. Pomagam ludziom w prosty, profesjonalny sposób taką społeczność założyć. Oni się dzięki temu wyróżniają i zaczynają na tym szybko zarabiać. I teraz dlaczego społeczność? Możesz się zaprezentować, możesz przedstawić swoją historię, twoją wizję, przyciągnąć ludzi do siebie. Jest to taka platforma, na której się komunikujesz. Jest to o wiele szybsze niż na przykład fanpage, jest to szybsze niż blog, szybsze niż autoresponder. Ludzie częściej tam zaglądają tak naprawdę niż, do, niż nawet do maila po prostu.
Więc jak to, jak to zrobić, jak to, jak to ustawić? Masz dwie możliwości. Wybrać sobie społeczność albo na produkt, albo na biznes. Jedna z nich jest oczywiście szybsza, druga jest wolniejsza. To trzeba dostosować po prostu do branży, w jakiej działasz. Metoda na produkt polega na tym, że zależy Ci głównie na promowaniu produktu, na sprzedawaniu. Nie chodzi o to, żeby od razu zaczynać sprzedawać, tylko musisz dać ludziom wartość, ciekawe, przydatne informacje związane z produktem, które rozwiązują problemy tych ludzi, pokazują, że Ty jesteś ekspertem, a niekoniecznie od razu wrzucasz nazwę firmy, markę Twojej firmy, Twój produkt. Wręcz przeciwnie, powinieneś się z tym maksymalnie wstrzymać, zostawić to troszeczkę na późniejszy, na późniejszy czas, ale najpierw wypromować tak jakby po prostu siebie, Twoją markę w ten sposób, że Ty jesteś doradcą. Wtedy nikt Ci nie powie, ojejku, ale jak ja wszystko wytłumaczę, to oni pewnie pójdą do innego dostawcy, pewnie tam kupią i tak dalej. Właśnie nie. Jeśli edukujesz ludzi, jeśli prowadzisz ludzi, wybierasz dla nich najlepsze rozwiązania, nieraz nawet zaproponujesz im wyższą sprzedaż niż ktoś inny, ale oni wiedzą, że tobie mogą zaufać i właśnie u ciebie kupią, a nie u kogoś innego. Wiadomo, że twój produkt może te problemy rozwiązać, ale właśnie tak jak mówiłem, nie od razu, na razie, na razie nie, najpierw relacje. Druga możliwość to jest założenie społeczności dla budowniczych biznesu i jest to właśnie szybsza metoda, dlatego że ludzie biznesu więcej robią, więcej mają problemów, więcej trzeba im pomagać i oni są po prostu bardziej aktywni, łatwiej jest do nich dotrzeć. No i dzięki budowniczym biznesu przede wszystkim twój biznes szybciej się rozwija, bo masz liderów. To jest ta odpowiedź na to, w jaki sposób mieć liderów w twoim biznesie, czyli trzeba szukać budowniczych biznesu, czyli prosta odpowiedź, trzeba mieć społeczność dla budowniczych biznesu, a nie społeczność dla konsumentów produktu. I rozwiązując problemy, znowu zyskujesz zaufanie tych ludzi, chętnie do ciebie przyjdą, dołączą, gdy się okaże, że szukają tego, co masz, że szukają biznesu, który masz, a nawet jeśli ten biznes nie jest taki dla nich może idealny, albo ktoś obok też robi ten biznes, ale przyjdą do ciebie, bo wiedzą, że u ciebie mają właśnie wsparcie, że ty się wypozycjonowałeś właśnie jak, jako ekspert i społeczność jest do tego świetną możliwością. Dlaczego? Bo powoduje, że przestajesz ludzi gonić, a stajesz się poszukiwany, stajesz się tą osobą, do której ludzie przychodzą, pytają o radę, zgłaszają się o poradę. Nie zawsze chcą przystąpić do biznesu, ale wiele osób chce przystępować do biznesu i to zdejmuje z ciebie taką presję, że, że cały czas szukasz ludzi. Jest właśnie odwrotnie, to ludzie chcą z tobą współpracować.
I wtedy działasz bardziej profesjonalnie, masz właśnie mniejszą presję, presję, ludzie wyczuwają to i masz jeszcze lepsze rezultaty, bo stajesz, no, jesteś po prostu ekspertem, masz, masz markę, masz nazwisko, masz wyrobioną jakąś opinię w branży. Dzięki właśnie społeczności możesz to bardzo szybko zrobić. To, co jeszcze zauważyłem, to niektórzy stają się takimi wiecznymi rekruterami, czyli wiecznie rekrutują ludzi, niekoniecznie profesjonalnie, ale dają po prostu cały czas posty z linkami na dziesiątkach grup, cały czas non-stop. Nawet zdarza się w ten sposób, że nie mają komentarzy, nie mają co robić. Jak mają mnóstwo komentarzy, wtedy mają mnóstwo roboty. Zdarza się również, że są blokowani przez Facebook, bo wysyłają mnóstwo tych linków. Na przykład na tydzień czy na dwa tygodnie są zablokowani. Ich reklamy są też blokowane, bo na przykład czterysta osób daje tą samą reklamę, więc wtedy Facebook też to widzi i też nie chce do czegoś takiego doprowadzać, bo wiedzą, że te osoby, to, te osoby działają nieprofesjonalnie, wychodzą z pozycji goniącego, z pozycji spamera, mają oczywiście kiepskie efekty i są z każdej strony praktycznie powstrzymywani. Czy, czy, czy Facebook, czy osoby również nie chcą, nie chcą z takimi osobami potem rozmawiać, nie ma tych relacji nawiązanych. Nawet jak im się uda, to w ten sposób wyrobią kolejnego spamera, no bo ta osoba będzie po prostu powtarzała to, co, to, co oni robią, również będzie spamować, no chyba że będzie trochę mądrzejsza i wyjdzie poza te schematy, no ale skoro ta osoba ją przyciągnęła, no to będzie chciała zaufać, tak, swoim, swojemu sponsorowi i będzie chciała robić to samo. Tak jak mówię, może być nawet czterysta osób, które dają tą samą reklamę non-stop, nic dziwnego, że potem Facebook to blokuje. Co się z tym oczywiście wiąże, to frustracja, zniechęcenie, szukanie jakiegoś rozwiązania, czyli najprościej byłoby wysoką technikę i cudowne metody automatyzacji, no ale wtedy wiesz już, co się dzieje. Wpadamy w drugą stronę, w tą taką ścieżkę trudniejszą dla, dla zdeterminowanych, dla ludzi też z pieniędzmi, można tam coś zrobić, ale naprawdę trzeba, trzeba się za to mocno, mocno wziąć. I jeszcze dodatkowo trzeba zapłacić, bo takie nieprofesjonalne, tanie narzędzia albo darmowe narzędzia, no to też nie, daje, nie dadzą nam już w tych czasach teraz efektów. I odwrotnie, jeśli masz społeczność i masz plan, z którym postępujesz, masz tą swoją wizję, masz tą taką strategię, ukierunkowanie na to, co chcesz robić, do kogo chce, chcesz skierować, wiesz dokładnie, czy na biznes, czy na produkt, to wtedy pracujesz ile chcesz, kiedy chcesz, efekty i tak będziesz mieć większe niż w przypadku większości ludzi, którzy tylko po prostu linkują. Nieraz jest super biznes i owszem, takie linkowanie jest super, ale to trzeba trafić na początek. Jak już się wejdzie później, to ludzie się opatrzą i nie chcą już po prostu dalej.
Trzeba zacząć od społeczności. Jak zaczniesz od społeczności, wymyślisz to sobie, wymyślisz nazwę, wiesz dalej, jak działać, jeśli masz po prostu plan. Pojawiają ci się nowe pomysły, będą to dobre pomysły tym razem i stopniowo będzie twój biznes się rozwijał. I, i znowu cały czas podkreślam ten plan. Dzięki planowi wiesz, jakie mają być kolejne kroki. Tych kroków nie jest dużo, umiejętności, jakie trzeba opanować, nie jest dużo. Niektóre z pewnością umiejętności już masz, inne trzeba podszlifować, ale idąc zgodnie z tym planem, masz szansę rozwijać stabilnie twój biznes, mieć efekty, sprawić, żeby nowi ludzie pojawili się w twoim zespole, nowe zakupy i oczywiście, żeby pojawiła się duplikacja, bo te osoby też się tego w łatwy sposób mogą nauczyć, postępować zgodnie z tym prostym planem i działać profesjonalnie. Wtedy zaczynasz wierzyć w siebie, wychodzi ci to wszystko w praktyce. Po prostu nie tylko to, co uczyłeś się marketingu, co czytałeś o marketingu, ale faktycznie zaczynasz znać się o marketingu, zaczynasz w siebie wierzyć. Czyli masz kontakty, masz plan, masz wiarę w siebie, masz wszystkie rzeczy, które są ci potrzebne, żeby odnieść tym razem już sukces. No i pytanie, czy jest to w jakiś sposób dla ciebie ciekawe, czy w jakiś sposób to ciebie zainspirowało, może wywołało jakieś wątpliwości, może wywołało jakieś pytania, jeśli tak, podziel się tymi pytaniami, zadaj mi te pytania, mamy taką możliwość, żeby jeszcze na te pytania odpowiedzieć. To, co mogę Ci powiedzieć, to możesz zacząć już dziś, nauczyć się tego prostego planu w kilku krokach. Wiem, że osoby trze- trzeba pokierować, że trzeba pokazać nieraz, naprostować. Plan jest bardzo prosty, można to robić oczywiście samemu, jak już się wie, no ale coaching czy takie wsparcie jak najbardziej jest ciekawą rzeczą. A startując od zera, możesz się tego nauczyć w ciągu miesiąca i w ciągu miesiąca już zacząć zarabiać pieniądze. Mogę Ci to powiedzieć z własnego doświadczenia, że faktycznie tak jest i z doświadczenia osób, z którymi współpracuję, że faktycznie tak jest, bo te osoby od razu ucząc się, od razu zarabiają. I tak jak obiecywałem, mam dla Ciebie specjalny prezent, taką specjalną piętnastominutową sesję strategiczną, na którą możemy się umówić, na której możemy porozmawiać. Powiem Ci, jak ustalić typ społeczności, który będzie najlepszy dla Ciebie, taki, który powin-, powinieneś lub powinnaś prowadzić, jak nazwać swoje przedsięwzięcie, żeby przyciągnąć jak najwięcej ludzi, jak to ukierunkować, jak to taką stra-, jak podejść do tego strategicznie, a nie taktycznie, żeby mieć jak najwięcej ludzi w swojej społeczności, taką swoją bazę, taką swoją grupę po prostu kontaktów stworzyć. Odpowiem Ci również na wszelkie wątpliwości, które z pewnością masz, które też może się pojawią. I wszystkie osoby, które nauczyły się tego planu, odczuły realne zwiększenie zainteresowania swoim biznesem, swoją osobą. W krótkim czasie od wprowadzenia tego i od początku może nie są profesjonalne w stu procentach, nie robią tego idealnie, ale od razu się uczą i od razu potrafią to zastosować. Bo jest to nie tylko sposób na to, żeby więcej zarobić, ale również na wyrażanie siebie, na rozwój, na rozpalenie właśnie ognia w sobie, na rozpalenie tej wiary w siebie. Co za tym idzie, automatycznie ludzie za tobą również idą, bo ludzie wiedzą, że mogą po prostu zwrócić się do ciebie, mogą skorzystać, że ty już masz wiarę w siebie, ludzie to po prostu wyczuwają. Możesz dzięki temu realizować swój potencjał, doznać takiej prawdziwej transformacji, czy to w życiu osobistym, czy to w życiu finansowym, czy w karierze swojej zawodowej i zacząć odgrywać ważniejszą rolę w swoim własnym życiu, w życiu innych ludzi, naprawdę ludziom i sobie pomóc. Co najważniejsze, możesz robić to stopniowo, krok po kroku, w sposób prosty. Nie ma tu żadnych wymagań sprzętowych, technicznych, tak jak powiedziałem, natomiast wychodzi to naprawdę bardzo profesjonalnie. Możesz zacząć, mieć efekty, a potem stopniowo to rozwijać, czyli technikę dodawać sobie w miarę Twoich możliwości. Jak już zarabiasz, masz pieniądze, stać Ci, żeby dodać sobie czy bloga, czy autoresponder, czy, czy jakiś lejek sprzedażowy, czy jakąś inną usługę, ale to już z czasem. I te kroki są opracowane, podane razem ze skryptami, tak żebyś wiedział, czy wiedziała, jak działać, razem z treningiem, razem ze wsparciem, żeby wszystko można było przećwiczyć i opanować do mistrzostwa. I teraz, czy są jakieś pytania? Czy, czy w jakiś sposób Ciebie zainspirowałem? Zapraszam Cię do zada- zadania może pytań albo do kontaktu ze mną, z osobą, która Ciebie zaprosiła. Jeśli są jakieś pytania, to zapraszam. Jeśli nie, to dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Mam nadzieję, spotkamy się na sesji strategicznej.